Stoicyzm to starożytna filozofia, która skupia się na akceptacji rzeczy, nad którymi nie mamy kontroli i koncentracji na tym, co możemy kontrolować. Oto dziesięć kluczowych lekcji, które możemy czerpać z tej mądrej tradycji. Akceptacja rzeczywistości. Stoicy wierzą, że nie możemy kontrolować wszystkiego w naszym życiu, ale możemy kontrolować naszą reakcję na te wydarzenia. Zamiast sprzeciwiać się rzeczywistości, powinniśmy ją akceptować i dostosowywać się do niej. Różnica między tym, co zależy od nas, a tym, co nie, kluczem do spokoju ducha jest rozróżnienie między tym, co jest w naszej mocy, a tym, co nie. Skup się na tym, co możesz kontrolować, a resztę zostaw losowi. Samodyscyplina. Stoicyzm uczy, że nasze emocje, pragnienia i lęki są w naszej kontroli. Poprzez ćwiczenie samodyscypliny możemy stać się panami naszych uczuć, a nie ich niewolnikami. Wartość cnoty. Dla stoików najwyższą wartością jest cnota. Życie zgodnie z cnotą prowadzi do prawdziwego szczęścia i spokoju ducha. Przemijalność wszystkiego. Wszystko w życiu jest przemijające. Zamiast trzymać się przeszłości lub martwić się przyszłością, stoicy skupiają się na teraźniejszości i cieszą się każdą chwilą. Wewnętrzna harmonia. Stoicyzm uczy, że prawdziwe szczęście i spokój ducha pochodzą z wewnętrznej harmonii, a nie z zewnętrznych okoliczności. Przygotowanie na trudności. Stoicy regularnie praktykują premeditatio malorum, czyli rozważanie potencjalnych trudności i wyzwań. Pomaga to w przygotowaniu się na przeciwności losu i wzmocnieniu naszej odporności psychicznej. Wdzięczność. Skupiając się na tym, co mamy, zamiast na tym, czego nam brakuje, możemy ćwiczyć wdzięczność i cieszyć się prostymi przyjemnościami życia. Współczucie. Stoicy wierzą, że wszyscy ludzie są ze sobą powiązani i że powinniśmy traktować innych z miłością i współczuciem, niezależnie od okoliczności. Pokora. Zamiast dążyć do zewnętrznego sukcesu i uznania, stoicy dążą do wewnętrznego spokoju i pokory, uznając, że prawdziwa wartość pochodzi z naszego charakteru, a nie z naszych osiągnięć. Podsumowując, stoicyzm oferuje nam narzędzia i perspektywy, które mogą pomóc nam w radzeniu sobie z trudnościami życia i prowadzeniu bardziej celowego i spokojnego życia. Współczesny świat może wiele się nauczyć od tej starożytnej mądrości.